Ej, Laro, chodź tu. Muszę z tobą pogadać. Mamy problem.
Co się stało?
Nadal mamy tu ludzi trójcy.
Co? Myślałam, że wszyscy wrócili do Paititi z powodu rytuału.
Domyślam się, że jakaś grupka odłączyła się od reszty podczas lawiny błotnej. Znaleźli pod ziemią stare ruiny i rozbili tam obóz.
To krypta. Miejscowi powiedzieli mi, że zbudowano ją dla kapłanów Zipakny.
To Bóg gór.
I wulkanów.
Krypta łączy się ze świątynią Zipakny. Wielu miejscowych nadal regularnie ją odwiedza.
Tak było do tej pory. Teraz wprowadziła się tam trójca.
I dlatego mamy do czynienia z tymi wstrząsami i popiołem.
Zipakna nie lubi, kiedy się go lekceważy.
Więc, Laro, liczyłam na to, że...
Myślisz, że mogłabyś to zbadać?
Wiem, że proszę o wiele.
Zajmę się tym.
Dzięki. Naprawdę to doceniam.
<laughs> Co?
Cześć.
Na pewno coś znajdziesz. Chyba obydwoje będziemy zadowoleni. Dobry interes. Na pewno będziesz zadowolona. Niech panienka prędko wraca.
Cieszę się, że nic ci nie jest.
Jestem cała, Guillermo. Jestem cała.
Hej.
Laro, bardzo ci dziękuję za znalezienie Izabeli.
Cała przyjemność po mojej stronie. Miała rację. Była tam ukryta krypta.
Wiem, miała rację. Manu też. Kiedy się lepiej poczuje, razem pójdziemy odkopać ruiny.
Izabelo, czujesz się lepiej?
Nie powiedziałaś, że jesteś Larą Croft.
Ja...
Miło mi cię poznać i jeszcze raz dziękuję za pomoc. Poznamy to miejsce i znaczenie kamiennych twarzy, a skoro Manu miał rację co do krypty, co jeszcze może być w okolicy? Nie mogę się doczekać.
Nie mam na to miejsca.
Hmm, nie kojarzę tego symbolu. Zamknięte, ale na pewno da się to jakoś otworzyć. Znowu ten symbol. Hmm, trójca dużo tu zrobiła w krótkim czasie. Ten symbol musi być bardzo ważny. Dzień pierwszy, pozycja pierwsza, brak sygnału. Dzień pierwszy, pozycja druga, kontakt. Za dużo zakłóceń, żeby nawiązać łączność. Dzień pierwszy, pozycja trzecia, kontakt. Powiedzieli, że ewakuują nas dopiero za kilka dni, ponieważ wszystkie materiały potrzebne są w Kan. Dzień pierwszy, pozycja pierwsza i druga, brak sygnału. Dzień drugi, pozycja trzecia, przerywany kontakt. Ta sama wiadomość co poprzednio. Pozostałe dni, wszystkie pozycje, brak kontaktu. Podejrzewam silne zakłócenia spowodowane aktywnością wulkaniczną.
Wiedziałam, że mają tu jakąś prądnicę. O, dobrze. Przekonajmy się teraz, czy przegapiłam coś w ciemnościach. Na pewno zgadnę, co się stanie, jeśli wybiorę złe drzwi. Nic dobrego. Wiedziałam, że ten symbol ma znaczenie.
Po wszystkim, przez co przeszliśmy, żeby zdobyć to coś, chcesz, żeby ktoś tak po prostu nam to ukradł?
Tego nie powiedziałem. Nie rozumiem, czemu w ogóle to zabraliśmy.
Plan jest dobry, po prostu zrealizowanie go zajmie trochę czasu.
Wiem, po prostu to cholerne czekanie i niepewność.
D C trzy! Przeciwnik w polu widzenia!
Flankuję! Przestań strzelać, pójdę sprawdzić! Kurwa, gdzie ona jest?
To twoja krew? Zaczynamy tracić ludzi!
Abi, tu Lara. Jestem w obozie Trójcy. Jej ludzie strzegli tu figurki kraba.
Ten krab został skradziony od samego Zipakny. Nic dziwnego, że ziemia nadal się trzęsie.
Abi.
Musisz go zanieść z powrotem do świątyni, gdzie jego miejsce.
Dobrze, tak zrobię. Tradycja mówi, że krab to ulubiony przysmak Zipakny. Aby zastawić pułapkę, bohaterskie bliźniaki przygotowały specjalnego kraba przynętę. Udało im się. Biorąc pod uwagę wykonanie tego kraba, miał być zapewne częścią skomplikowanego rytuału ofiarnego. Musi odgrywać ważną rolę w świątyni Zipakny. Chyba widzę już świątynię. Przed nią jest jakaś wioska.
To tutaj.
Wioska jest opuszczona.
Z powodu lawiny błotnej.
Mam nadzieję, że wieśniacy będą mogli tu niedługo wrócić. Muszę przejść przez kościół.
Ostrożnie, budynki są niestabilne.
Od czasów papieru ten dokument musiał powstać setki lat temu. Wielki Zipakno, twórco gór, niszczycielu głupców i obrońco ognia, który jesteś pod ziemią. Pozwól, by mój syn i moja córka mogli kroczyć drogą pomyślności. Oby twoja siła i mądrość na zawsze im towarzyszyły.
Nie do wiary. Trójca zniszczyła most.
Jakoś przejdziesz na drugą stronę.
Jestem w świątyni. Zipakna zjada kraba, swój ulubiony przysmak. Bóg Majów, Zipakna, brat Kabrakana, bóg trzęsienia ziemi. Zipaknę często przedstawia się jako ogromnego kajmana. Jest znany ze swojej żądzy destrukcji, arogancji i niestabilności. To musi być to miejsce.
Laro?
Nic mi nie jest. I widzę Zipaknę. Jestem coraz bliżej. Cholera, ruchy, ruchy! Szlag. Było blisko. Po prostu piękne. Musi być więcej tych mechanizmów. Jeśli znajdę je wszystkie, na pewno wyniosę Zipaknę z powrotem na sam szczyt.
To by było na tyle. Tam w górze, w paszczy kajmana.
Nareszcie. Co teraz? Hmm, chyba muszę przejść przez te drzwi.
To musi być miejsce na tego kraba.
Brać ją!
Cholera.
Panowie, oto i ona! Wszystko poszło zgodnie z planem. Znajdę ją z boku!
Muszę się ruszyć.
Muszę ją lepiej widzieć!
Abi, jestem w świątyni Zipakny. Trójca na mnie czekała. Ukradli kraba, żeby zastawić na mnie zasadzkę.
Mój Boże, nic ci nie jest?
Wszystko gra, a krab wrócił na swoje miejsce.
To prawdziwa ulga. Dziękuję.
Powiedz Johna, że już wracam.
Abi mówiła, że to wszystko to była pułapka?
Tak, kiedy odkładałam kraba na miejsce, trójca już tam na mnie czekała.
W zasadzie można to uznać za komplement. Byli pewni, że go przyniesiesz.
Tak bardzo ci dziękuję, Laro. Kiedy krab wrócił na miejsce, popiół zniknął, a wstrząsy ustały.
Nie jestem pewna, czy to moja zasługa.
Dobrze jest pilnować, by bogowie byli zadowoleni.
Kiedy w twoim życiu dzieje się coś dobrego, trzeba się z tego cieszyć.